Nie miałam tak, że czułam, że nie mogę dać z siebie maksa w reprezentacji.
Mhm.
Zawsze byłam gotowa podjąć to wyzwanie, mimo że na przykład sezon nie układał się tak, jakbym tego chciała.
Mhm.
Do tej pory myśląc na przykład o czasie, gdzie grałyśmy e, turniej kwalifikacyjny do igrzysk, do tej pory czasem nawet mam i ciarki nawet teraz i nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że jest tu zimno, czy po prostu <laughs> dalej. Teraz nawet będąc z nią w klubie, tylko jeszcze dołożyła i utwierdziła mnie w przekonaniu, jak wspaniałą osobą, ale też i zawodniczką jest.
Mhm. Pierwsze powołanie do reprezentacji Polski. Pamiętasz je?
Pamiętam. Wydaje mi się, że to jest coś, czego ciężko zapomnieć.
Mhm.
E, Wtedy miałam chyba jeszcze siedemnaście lat. E, Już po moim sezonie z młodzieżową reprezentacją Polski, bo wtedy miałyśmy chyba Mistrzostwa Świata w Meksyku. E, Już przeprowadziłam się do Krakowa, miałam zaczynać zaraz sezon, no ale zadzwonił do mnie właśnie trener Nawrocki i no, chciał po prostu zobaczyć mnie, jak tam będę się zachowywać wśród, wśród dziewczyn.
Mm.
E, Także jeszcze na, na miesiąc jakiś dojechałam do dziewczyn sobie potrenować.
No i jak się zachowywałaś? Przychodzisz na zgrupowanie. Pierwszy dzień, sta- stawiasz pierwsze kroki w hali wypełnionej zapewne gwiazdami reprezentacji. I jak się czujesz? Co, jak to wyglądało? Pamiętasz to w ogóle?
No, z... pamiętam siebie, jaka byłam wtedy, czyli bardzo, bardzo skryta.
Mhm. Mhm.
E, ale znam Agatę Durajczyk, bo Justyna grała wcześniej z nią, także e, trochę moja przewodniczka, można byłoby powiedzieć, ale dziewczyny no, przyjęły mnie bardzo dobrze, bardzo pozytywnie i mimo że to było dla mnie bardzo stresujące, zwłaszcza te pierwsze dni, to po chwili, to po chwili jakby no, było dużo lepiej.
Mhm. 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 A jak miałabyś e, na szali e, postawić debiut w lidze włoskiej, a pierwsze zgrupowanie i pierwsze doświadczenia z reprezentacją Polski?
Mhm.
Niełatwe, ale <laughs> zupełnie inne emocje.
Zupełnie inne emocje wtedy, zupełnie inne emocje, zupełnie inne, inne cele.
No.
Eee, no ale jakby miałam mówić wtedy, jak miałam te siedemnaście lat i teraz jak miałam te dwadzieścia pięć lat w lidze włoskiej, to na pewno bardzo podobne uczucia.
Mhm. Mhm.
Eee, no ale zagranie w lidze włoskiej jeszcze w takim zespole to na pewno było moje ogromne marzenie. No ale tak samo było z reprezentowaniem kraju na, na, na tej seniorskiej siatkówce.
Mhm. Mhm.
Eee, także ciężko mi wybrać, ciężko.
A pamiętasz swój debiut e, na boisku w barwach biało-czerwonych?
Wtedy jeszcze byłam atakującą i wydaje mi się, że mogłam wyjść z Julką Nowicką na podwójną zmianę. Nie jestem przekonana, czy to na pewno było to,
Mhm. Mhm. Mhm.
ale właśnie coś, coś, coś w tym stylu.
Mhm. Ale te po...
Nie pamiętam dokładnie.
Okej, ale te początki właśnie yy, jakby rozpoczynania meczu, wchodzenia na podwójne zmiany, jak byłaś atakującą, yy, to, to były bardzo stresujące momenty, czy jakby to wejście w reprezentację było dla ciebie dosyć płynne i, i nie sprawiało do ciebie takiego dodatkowego obciążenia?
Em, Na pewno jakieś dodatkowe emocje po raz pierwszy, jak wchodziłam na boisko, się pojawiły, e, ale były one bardziej po- odbierane pozytywnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, Wchodziłam w momentach albo komfortowych, albo niekomfortowych, bo tak, do tego są podwójne zmiany.
Mhm. Mhm.
E, Także lubię takie momenty, e, cięższe też.
Mhm.
Em, I w- pamiętam dobrze te zmiany, że bardzo pozytywnie.
Mhm. Mhm. No to już masz za sobą trochę, jesteś, wiesz, dalej młodą, perspektywiczną, jeszcze wciąż, wciąż jest tak, <laughs> wciąż, no tak, w tym, w tym worku.
Skoro tak mówisz.
Ale te doświadczenia reprezentacyjne już są na twoim koncie. E, jednak e, już spory, spory bagaż masz e, na swoich plecach. To jakbyś miała mm, tak pomyśleć o tych powołaniach, które przychodziły na tych różnych etapach twoich, twoich podbojów, ale tych ligowych i potem po takim ligowym doświadczeniu, po, po, ligowym, po ligowej grze przychodziło powołanie. Było takie, które przychodziło w trudnym momencie, że ty byłaś zdrowotnie niegotowa, że fizycznie, że ten sezon nie do końca był udany, że nie do końca czułaś, że ten sezon reprezentacyjny jest dla ciebie.
Mm, Nie miałam tak, że czułam, że nie mogę dać z siebie maksa w e, reprezentacji.
Mhm.
Zawsze byłam gotowa e, podjąć to wyzwanie, mimo że na przykład sezon nie układał się tak, jakbym tego chciała.
Mhm. Mhm.
E, Ale właśnie e, dawałam sobie wtedy takie, em, że to jest kolejna szansa na pokazanie, że potrafię grać w tą siatkówkę.
Mhm.
E, I rzeczywiście po takim jednym cięższym sezonie, em, pod którym miałam jakby po prostu oczekiwałam od siebie więcej podczas sezonu, rzeczywiście e, miałam jeden z lepszych, jeżeli chodzi o, o sezon reprezentacyjny, bo był to drugi e, sezon e, z trenerem Lavarinim.
Mhm. Mhm.
E, Pierwszy, jak zdobyłyśmy brązowy medal Ligi Narodów, to był sezon, gdzie czułam się naprawdę e, bardzo dobrze.
Mhm. A jak miałabyś jakby ocenić perspektywę tego? Zakładasz koszulkę reprezentacji Polski i ta perspektywa postrzegania siatkówki się zmienia?
Um, na pewno dodaje to więcej odpowiedzialności.
Mhm.
Jednak e, zakładając tą koszulkę reprezentujemy nie tylko siebie, e, ale też i cały, cały nasz kraj.
Mhm. Mhm.
E, także to jest ta odpowiedzialność, która sprawia, że ta koszulka nabiera jeszcze więcej wagi, e, ale jak najbardziej to są kolejne pozytywne, pozytywne emocje.
A uczucie i hymn Polski przy pełnej, przy pełnych trybunach, jakie to uczucie?
Mhm. Wspaniałe. Do tej pory myśląc na przykład o czasie, gdzie grałyśmy e, turniej kwalifikacyjny do igrzysk, e, do tej pory czasem nawet mam i ciarki nawet teraz i nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że jest tu zimno, czy po prostu <laughs> dalej, E, naprawdę to, to są wspaniałe chwile, wspaniałe emocje, e, świetne wspomnienia. E, jeszcze fakt, że najbliżsi mogli przyjechać i też nas tam wspierać, a cała hala była cały czas głośna.
Mhm.
E, no to jest naprawdę, słyszeć hymn u siebie w kraju to jest jeszcze coś mhm. bardziej wspaniałego.
I wszystkie zwrotki hymnu znasz.
Tak mi się wydaje.
<laughs> Takie <laughs> brawo. A jak na tych zgrupowaniach miałaś doświadczenia z wieloma zawodniczkami, to i, i przyjeżdżałaś i jako młodsza jeszcze zawodniczka, ale też już teraz jako starsza, to kto na tej drodze imponował ci, imponuje w tych doświadczeniach reprezentacyjnych?
To na pewno chodzi o Polki.
Tak.
To na pewno Asia Wołosz e, cały czas.
Mhm.
Teraz nawet będąc z nią w klubie, tylko jeszcze dołożyła i utwierdziła mnie w przekonaniu, jak e, wspaniałą osobą, ale też i zawodniczką jest.
Mhm. Mhm.
E, także na pewno od zawsze Asia była tą osobą, która mi bardzo imponowała, e, ale też i pokazała, jak powinno się pracować, żeby właśnie być na takim poziomie, na jakim ona jest. I tak na dobrą sprawę każda z dziewczyn, z którą mogłam pracować, dawała z siebie maksa i od każdej coś, coś wyciągnęłam i wydaje mi się, że od każdej tutaj dziewczyn, która przyjeżdża i chce reprezentować swój kraj, e, daje z siebie maksa i naprawdę wypruwamy sobie żyły na każdym treningu.
Mhm. Mhm.
E, no to jest to, po co tu jesteśmy i, i to jest fajne, że każda rzeczywiście daje z siebie maksa w każdym dniu.
Mhm. Mhm. A jakie najtrudniejsze emocje do okiełznania są w reprezentacji Polski? Do takiego, wiesz, dealowania z nimi, do takiego doświadczania tych emocji. Czy jest to stres, jest to pre- presja, niepewność?
Mhm. Mhm.
Wiesz, jakby tych emocji może być bardzo dużo, ale jakby z twojej perspektywy, co czujesz? Jakby, bo okej, to jest duma, ale też jakieś takie pewnego rodzaju ciężar i odpowiedzialność, który sprawia, że te emocje po prostu się też inne pojawiają.
Mhm. Jest. Jest, bo na pewno też jest wiele dziewczyn, które chciałoby być w tym miejscu, w którym my jesteśmy.
Mhm. Mhm.
I dlatego wydaje mi się, że też musimy wykorzystywać tą szansę, bo jest to też i szansa, na którą zapracowałyśmy oczywiście, ale jest to szansa.
Mhm. Mhm. Mhm.
I musimy ją wykorzystywać w stu procentach, bo jest na nasze miejsce na pewno parę dziewczyn, które też lubią, lubią pracować i chciałyby po prostu mieć też i taką, taką możliwość jak my.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale na pewno też i oczekiwania. Wydaje mi się, że oczekiwania rosną z roku na rok.
Mhm.
Jest to naturalne, bo wydaje mi się, że też prezentujemy się trochę lepiej z roku na rok.
Mhm.
Nasz poziom siatkarski wzrasta.
Mhm.
Ale też co za tym idzie, wzrasta też i nasza odporność psychiczna, mam takie wrażenie.
Mhm.
Więc z tym nabieranym doświadczeniem cały czas jesteśmy przygotowane, wydaje mi się, że na te bardziej cięższe momenty.
Mhm.
Ale na pewno ułatwia fakt i to wszystko, radzenie sobie z tym, że jesteśmy tutaj właśnie zespołem w tym wszystkim.
Mhm. A reprezentacja Polski zmieniła twoje życie?
Na pewno, na pewno, na pewno.
Mhm. Jak?
Em, dała tej pewności siebie, której mi brakowało. Em, na pewno też, e, co jest może z tych bardziej negatywnych rzeczy, że nie ma mnie aż tak często w domu, jakbym tego chciała, ale, e, ale na pewno e, reprezentacja to jest coś, o czym zawsze marzyłam i co chcę robić e, cały czas.
Mhm.
Inaczej by mnie tutaj zapewne nie było, ale cieszę się, że dostałam znowu e, szansę i że mogę być tutaj e, z dziewczynami.
Mhm.